Na uczniów Zespołu Szkół numer jeden w Szczecinku czekała nie lada niespodzianka. W progi popularnego Ekonoma ponownie zajrzała Karolina Pisarek, która spotkała się z młodzieżą w świeżo oddanej do użytku hali sportowej. Wraz z modelką przybyły pracujące z nią na co dzień ekspertki, a cała ekipa nad Trzesieckiem pojawiła się w ramach realizacji projektu społecznego noszącego nazwę Avant School w szkołach. Mający charakter charytatywny przedsięwzięcie ma na celu kreowanie zdrowych i dojrzałych nawyków, wzmacnianie pewności siebie u młodych osób, a także pomoc w odnajdywaniu motywacji i równowagi psychicznej, a więc kluczowych elementów w życiu i rozwoju młodego człowieka.
Bardzo się cieszę, że mogłam wrócić do Szczecinka i wrócić również do mojej szkoły. Cieszę się, że pani dyrektor mnie przyjęła z otwartymi ramionami i że mogłam wrócić tu i na nowo z nią porozmawiać, bo to trochę już osiem lat. Każdy ma swoje priorytety, ja je ustawiam tak jak chcę, bo jestem swoim szefem, więc cieszę się, że jednym z moich priorytetów jest to, żeby wrócić do, na moje stare rejony, rewiry i pomóc innym. Oczywiście robimy tutaj projekt, który ma za zadanie pomóc młodym osobom, żeby pokazać im, że wyjście ze strefy komfortu na um, dłuższą metę jest bardzo przydatne i nie ma czego się bać tak naprawdę. Bać się trzeba strefy komfortu, która jest w dłuższym czasie tak naprawdę mm, błędnym kołem.
Bardzo miło nam, że zaproponowała takie spotkanie i przywiozła ze sobą specjalistów, którzy wspomagają naszych uczniów i mam nadzieję, że to spotkanie przyniesie dużo efektów. Karolina była zawsze jako uczennica tej szkoły świadoma pewnych zagadnień, które zresztą tutaj sobie przed chwileczką porozmawiałyśmy i myślę, że utożsamiała się zawsze z naszą szkołą, dlatego nie miałam wątpliwości, że chętnie do nas wróci i dodatkowo wspomoże, tak? Bo to nie chodzi tylko o to, że, że Karolina tu jest jako osoba i nam jest bardzo miło z tego powodu, ale że ma jeszcze pomysł, jak wesprzeć szkołę, współczesną szkołę, jak porozmawiać ze swoimi kolegami, no bo oczywiście można tak to nazwać, i koleżankami.
Jesteśmy tutaj, żeby pomóc też innym, jak sobie radzić z hejtem, social mediami. Kiedy ja byłam w szkole, to tak naprawdę moim największym problemem byli rówieśnicy w szkole. Dzisiaj są inne czasy, to jest pokolenie alfa. Pokolenie alfa ma problem nie tyle z rówieśnikami, co również z całym światem social mediami. Teraz jestem tutaj po to, żeby im powiedzieć, jak ja sobie radzę na co dzień z takim hejtem i um, jak wyszłam również ze strefy komfortu i zdobyłam swoje cele.